Siemanko, uszanowanko, z tej strony to Juniorski and welcome back to Fix It Up. Moi drodzy, mamy Audi A5, którą zrobiliśmy w sumie na Audi S5, ponieważ ona ma dosyć fajne wydechy, tutaj ma też fajny dyfuzor, ale jest jeden problem. Ten samochód to jest tylko i wyłącznie i6 3.0. Musimy, moi drodzy, sprzedać to i6 3.0. Ja się w ogóle też zastanawiam, czekajcie, bo mamy tak, mamy codes, mamy settings, gościu tutaj jedzie BMW, mamy tak, bins, tutaj mamy Roblox Shop Portable Jack. Nie wiem, co to jest. Repair or lift cars anywhere without needing a garage jack. Dobra, VIP. Golden VIP, czy 5 income per minute, extra inventory. To chciałem kupić. Widzisz, ja to chcę kupić, ponieważ to mi się mega przyda. Będziemy mieli teraz, moi drodzy, 20 slotów, nie? No to jest po prostu spoko, nie? Dobra, to kupiliśmy. I to mi teraz zniknie, czy to się stanie? Nie wiem. Infinite Gas, tego raczej nie potrzebujemy. I czy ja mam teraz więcej? Ja mam więcej, wiesz, o co chodzi, bo ja chcę powyciągać wszystko z tego silnika, a z racji tego, iż to jest 3.0 i kiedyś się może przydać 3.0, na przykład kupimy sobie Nissan Silvia i tam będzie 2.0 wsadzone i ja będę chciał tam wsadzić 3.0, no to będziemy to po prostu mieli w slotach, nie? Dobra, podjedźmy może teraz do... Nie no, tutaj raczej niczego nie ma. BMW M3 się zrespiło ewentualnie. Nie wiem, czy będziemy je gdzieś mieli tutaj. Czekaj, nie umiem tutaj wskoczyć, niestety tutaj na razie niczego nie ma. Gościu jeździ BMW M5 sobie tutaj. Mamy Passata, będziemy musieli też Passaciora sobie kupić. Tutaj mamy Golfixa. O jest! Jest BMW M3! Moi drodzy, jest BMW M3. Możemy sobie kupić tą BMW M3 i właśnie zrobimy ją BMW M3, nie? Confirm. Kupujemy ten samochodzik, moi drodzy, ponieważ ja go też potrzebuję w garażu, nie? 10% szansy, że będziemy mieli... Ja wiem, że ja kiedyś ten samochód miałem. Jaki tu jest w ogóle silnik wsadzony? Bo my tutaj od razu będziemy robili ją na BMW M3 E36 miała wsadzone 4.2. Chyba, albo 4.4, muszę zobaczyć. Tu jest w ogóle 2.0 wsadzone, więc to jest zwykła BMW 3, a nie BMW M3. Czekajcie, ja to sprawdzę. BMW M3 E36 Engine 3.2 litra, Sechs Zylinder, my 236 kW, czyli 321 PS-ów. E36 M3 ma wsadzony silnik M52, no dobra, ale ile on ma Hubraum? Welcher Motor hat bla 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 bla. Engine, czekaj, Hubraum napiszemy. Bauzeit od 9.2 M330, aha, bo tu jest, dobra, czyli on miał 3.2 wsadzone. Ja myślałem, że cylinder, 6 cylindrów miał wsadzone. Okej, nawet nie wiedziałem, nie? I zrobimy, to jest coupé, ale zrobimy właśnie też coś takiego, nie? BMW M3 Coupé zrobimy dzisiaj. E60, czy ktoś sprzedaje? Nikt nie sprzedaje E60. 3, dobra, 3, no musimy tutaj wsadzić 3.0 i to jest ideolo, wiesz dlaczego to jest ideolo? Ponieważ my nie musimy nic kupować, bo tak naprawdę ta Audi S5, którą my teraz mamy, to my po prostu wsadzimy wszystko, co jest tam, tutaj, a stąd wyrzucimy tą 2.0, no bo my tego nie potrzebujemy w ogóle, nie? Dlatego też, moi drodzy, muszę podjechać sobie pod garaż. Siema. Nissan Silvia się zrespił. No Nissan Silvia na razie nie potrzebujemy. Tutaj w ogóle jakiś gościu bez nogi stoi. BMW M3 się znowu zrespiło, widzicie to? BMW M3. W ogóle chciałbym też takiego Mercedesa. Aha, i zrobimy teraz tak, bo ja kupiłem ten samochód za 18 tysięcy. Ja sobie podjadę... O.
Oh my god. On ma E30, E39? Czy to jest E60 właśnie? Masakra, nie wiem. W każdym bądź razie jedziemy sobie teraz tutaj naszym BMW M3 i zrobimy ją fajnie. Ona naprawdę będzie ładna, nie? Ona oczywiście napęd na tył też ma i tak dalej, i tak dalej. I zostawimy ją sobie w garażu, ponieważ ja ją w garażu będę potrzebował i za niedługo musimy sprzedać Golfixa, ponieważ będziemy musieli, wiecie jak, tam ogarnąć inny temat, nie? Dobra, Wejno, poczekaj. Ile ja sprzedam ten samochód? 10 koła, więc stracimy 8000 na nim. Ale my sobie oczywiście podejdziemy tu. Otwieramy garaż. Jak co? Garaż limit reached? O nie, no widzisz, no muszę... Kurde. Ale badziew. Ale badziew, bo musimy się pozbyć tego Golfa. Who has a Toyota Supra? Me. I have. Dostaliśmy, moi drodzy, Toyotę Suprę. 0,3%, nie? Jak ja ją sprzedaję u gościa, to on mi chce za nią dać 150 tysięcy, a z tego, co mi się wydaje, ona ostatnio poszła za 1,2 miliona. Czaisz to? 1,2 miliona. Dobra, tutaj ma gościu Audi RS3, też by mi się przydało. Sell it. 1,2 mil. 1,2 mil. 1,2 mil. 1,2 mil. Dobra, robimy tak, wyciągamy. Co my tutaj w ogóle mamy wsadzone? Mamy V8 wsadzone. Tu jest to, dobra, weźmy może no ja bym musiał też zrobić porządek z tymi golfami, nie? Compart shop. <laughs> No, I don't want to sell it, sorry. <laughs> Ale podjadę do niego, no. Czekaj, odpalaj to badziewie. Patrz, jadę. Patrz, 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 patrz. Są czy ich nie ma? Halo, siema. Który to jest? Budzi? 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 Patrz, widziałeś? Nice for drift. Nice for drifting. I offer 200 tysięcy. Ostatnio poszła za 1,2 miliona, stary. Dobra, nie, pa. Ej, BMW M5 E60 się pojawiła! BMW M... Nie mam miejsca! Nie mam miejsca, stary. Dobra, nie? Dobra, nara! Nara. Nara, ziom. Uciekaj. BMW M5 E60 się zrespiła. Nie mamy miejsca. Muszę ogarnąć teraz tutaj ten temat, nie? Co my teraz tutaj musimy zrobić? Wyciągamy wszystko z Audi RS5, S5, przepraszam, z Audi S5 wyciągamy. I teraz tak, no otwieraj to, kurde, czemu tu są takie lagi w tej gierce? No pa, jak to się otwiera, nie? Co za badziew, dobra, wyciągaj to wszystko. I teraz tak, mamy store part, store part, store part, store part. I wydaje mi się, że to by było chyba na tyle, nie? Tak mi się wydaje. Co chcesz? Engine, none. No co chcesz? <laughs> Co chcesz, ziomek? Wyciągamy teraz, moi drodzy, Audi BMW M3. Nie, siema. Siema, elo. No patrz, co się dzieje, no nie mogę! Masakra, ty. Engine 2.0. Wyciągamy całą tą dwuzerówkę. Patrz, wszystko chyba wyciągnąłem, nie? Bo to takie zbugowane w ogóle jest, nie wiadomo w ogóle, o co chodzi, nie? Dobra, lecimy, patrz. Inventory i mamy tak. Cylinder head, take out.
Nie da się? Engine block najpierw muszę, nie? Engine block. Później to. Później musimy zrobić swapa na inventory. Musimy spark plugi wyciągnąć i musimy wyciągnąć to. Cyk. I cyk, nie? You also have another BMW? No. Only this one. No mate, only this one. Kurde, no nie działa mi znowu ten, co za badziew, ej. To jest 2.0. Ja to wyrzucam, nie? To jest bez sensu. Po co mi to w ogóle jest potrzebne, nie? To w ogóle nie jest potrzebne. Jaki tutaj mamy engine wsadzony? Patrz. i6 3.0, pato. A czemu condition jest na 78%? Czemu condition jest na 78%? Aha, bo akumulator. Akumulator musimy podładować jeszcze, nie? Thank you, Bijou! Bijou Mike! Czekaj, pa, ja mu wyciągnę tą. Patrz, ja mu to wyciągnę, nie? Patrz. Siema. Siema. What other cars do you have? Supra! <laughs> Supra, czekaj, pokażę mu, pochwalę się, nie? Supra. Później to mamy. Patrz, cyk. Audi RS4 B5. 0,01% szansy. Patrz, widziałeś? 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 Później mam Audi S5. Audi S5 without engine. <laughs> Without engine, bo będę robił swapa. Because I will make swap into RS5 with 4.2. Nie, sell it, to chyba ci wali, ty. I patrz, co jeszcze mam, nie? I jeszcze mam. Czekaj, może mu wcisnę tego Golfa. Tego? Tego, nie, nie tego. VW Golf GTI. No czekaj, VW Golf GTI. Widziałeś? VW Golf GTI in silver. I jeszcze mam jedno, pa. <laughs> Jeszcze mu pokażę. Jeszcze takie. VW Golf GTI in green. <laughs> Ty masakra, nie? Ja nie mogę, ty patrz, jak on się cieszy. On ma BMW M5 E60, no fajne, fajne, nie? Ale nie wiem, jak tutaj są trade'y, nie mam żadnego pojęcia, jak się tutaj trade'uje w ogóle. Ja bym mógł sprzedać tego Volkswagena Golfa, nie? Ja w ogóle chcę mieć wszystkie limitki, jakie tutaj są dostępne. Sell the Audi A5. I can sell VW Golf GTI. Tylko nie pamiętam, jaki to był. Ten jest tańszy chyba. Ten zielony jest tańszy, więc tego zielonego się muszę pozbyć. Nie, tego zielonego się muszę pozbyć. Za 70 koła mu mogę sprzedać. Za 70 koła i zostawimy sobie tamtego szarego, bo tamten szary też jest spoko, nie? On ma 2% szansy, nie? 2% szansy na VW, 5% szansy na Audi, no. No co ci mogę powiedzieć? No niestety, <laughs> niestety nie mogę ci dać. I'm Audi fan. <laughs> Haha, sorry. Mu napisałem teraz I want Audi. No nie, nie sprzedam ci, stary. Jeszcze będę robił swapa na RS5, nie? To nie jest tak, że ty sobie po prostu, o, powiesz mi, nie? VW Golf GTI is good, nice sound. Widziałeś?
Fajny. How much is it? 70. 70K. 70K. Zejdę mu do 60. O, okej, ale how to trade? How to trade in this game? Jak tutaj się w ogóle traduje? Robux Shop, Inventory Codes. Patrz, BMW M3 się zrobiło. Settings. Jak to się robi? Ja nie wiem, jak to się w ogóle traduje, nie? Tu się nie da tradować. Nie da się tutaj tradować. Okej, no dobra. Czekaj, on mi powiedział come with me. Pozbędziemy się tego, bo on jest, czekaj, no czekaj! A. 70 koła, nie? Gdzie tu jest trading? Tu jest trading? Tu się traduje? No nie, no on mnie chce napaść zaraz, nie? Czekaj, tu się staniemy i gdzie teraz? Gdzie on poszedł? Tutaj poszedł. Tu. A, tu jest kontrakt! A, jest! Okej! I can buy it, lol, I need to sell 50 cars, I only sold 30. To jest takie głupie, nie? Że to jest niemożliwe, ej. No to naprawdę jest głupie, ej. Baterię możemy sobie ewentualnie też wsadzić od razu do tego BMW, nie? E36 for sales. Only 30K and it is a E6. Can you take me to the garage? Nie no, nie, nie działa, no nie mogę, no co ci mogę powiedzieć, nie? To jest głupie, że sell contracts, stary, zrobili coś takiego, nie? Ford Traffic się w ogóle zrespił, też go muszę zdobyć, nie? Stary, to jest bez sensu, nie? No nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. No muszę sprzedać jeszcze 50, 20 samochodów. Mam, patrz, 30 tylko sprzedane, nie? To jest głupie, że oni tak zrobili, że muszę sprzedać, stary, 50, nie? No bez sensu, no musimy to zrobić, nie? No mówi się trudno, nie? E36 for sale for only 30K, I don't know how to do it. No wiem, no właśnie, no. Jak on się nazywa? Biju. Budzi, czy 68. Widzisz? Me too. I have error, need to sell 50 cars to buy contracts. No niestety, no co ci mogę powiedzieć, no. No bez sensu, no. Lipa, no. Ja kupuję baterię. Confirm. Store part. No niestety, no. No niestety, no nic nie zrobimy, stary. No nic nie zrobimy. Nic nie zrobimy, no. No bez sensu, no. Lipa. Fajny, fajny, ale podoba mi się, no. Fajny, fajny, podoba mi się. Naprawdę, ten Golfix mi się podoba. Chyba zostawię taki zielony, a nie szary. No bro! <laughs> What? No nie mogę. Lexusa też sobie musimy kupić, bo też jest rare. No co zrobisz? No nic nie zrobisz, no. Nic nie zrobisz, no takie badziewie. Chyba nie wziąłem tej baterii, nie? Tak mi się wydaje. Mam tą baterię, czy nie mam tej baterii? No mam baterię, dobra. Take out. Wyciągniemy tą. I wsadzimy tą. Cyk. No kupuj tanie samochody, no ja wiem, no ale mam 346 tysięcy. Condition 90. Czemu condition jest 90? Bo muszę naprawić jeszcze, wiecie, co muszę naprawić? Chłodnicę. Chłodnicę muszę naprawić. I wtedy będzie spoko chyba, nie? Pip. Pip, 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 pip. Fajna! BMW M3. Sorry mate, next time I will sell, I can sell right now. No bez sensu, no co ci mogę powiedzieć, no. Następnym razem. O, poszedł, no i wszystko. Dobra, patego, nie? Ale to idzie bokiem już, ale to idzie bokiem. Ja wiem, że my już kiedyś mieliśmy taką. A nie, on jest ze mną.
Ja wiem, że już my kiedyś mieliśmy coś takiego. O, u! Zrespił się. Taką BMW M3, ale muszę ją mieć po prostu w garażu u siebie. Dobra, wyciągaj tą chłodnicę. Wsadzimy ją sobie tutaj do kogoś, to nie jest moje stanowisko, ale się mówi trudno. Patrz, jak pingwin tutaj próbuje ogarnąć temat. Pingwin! Pingwin fajnie jedzie. O, kurczak przyjechał. <laughs> Jaki kurczak przyjechał? Co to jest za kurczak? Nie wiem. Dobra, dawaj tą chłodnicę. Install. I czy ja teraz będę miał 100%? No oczywiście, że mamy 100%. Opon nie zmieniam, bo to są takie idealne BMW M3, tak ci powiem, nie? A to co jest? To nie jest Nissan Silvia chyba, nie? Nie wiem, dobra. Moi drodzy, jaką BMW M3? Ja tutaj gdzieś sprawdzałem, jaki sobie chyba kolorek zrobimy. I to będzie... Znowu niebieska? No ale to jest ładny niebieski, to jest taki inny niebieski, to jest taki prawie biały niebieski. No mi się taka BMW M3 podoba. Mi się właśnie zawsze BMW M3 kojarzyły z takim właśnie koloreksem, nie? Może troszeczkę ciemniej, może taki koloreks, o taki troszeczkę jaśniejszy. Dobra, powinno być chyba git. Czy my tutaj mamy jeszcze jakieś inne samochodziksy? No zobacz, no tu jest właśnie niebieska. No mi się kojarzy BMW M3 z czymś takim, ewentualnie taki fiolet? Ale to już jest brąz bardziej wpada, nie? Patrz. Taki brąz. To jest chyba, no mi się wydaje, że to jest fiolet bardziej. Może coś takiego zrobimy, zobaczymy jeszcze. Czarna nie. BMW M-Power. Czarna też nie. Zielona. Ciemna zieleń. Ciemna zieleń ewentualnie. Dobra, zróbmy może coś takiego, że patrz. Wklepiemy teraz ten kodzik i to jest AF6 790 Paint. To nie jest ten kolorek, jaki ja chciałem zrobić. To nie jest to, więc zrobimy taką właśnie ciemną zieleń. Ciemna zieleń będzie spoko. Tylko weźmy może kolor stąd. To będzie taka ciemna zieleń wpadająca. No nie wiem, ja bym wolał chyba zrobić jednak niebieską, wiecie. Ja wiem, że ja mam wszystkie samochody niebieskie. 0D1311. No przecież to jest prawie paint. Nie no, bez sensu. Co? Czemu ona była taka... Nie no, to nie jest zieleń w ogóle, ej. Ja chcę taki zielony, patrz, cyk. Zmienimy. Ja wiem, że ja wydaję teraz kasę na to, ale mamy dosyć dużo kasy. 2, 3, 3, 1, 2D. Paint. Nie. Zrobimy niebieską? Proszę, <laughs> możemy zrobić niebieską. Mi się w ogóle... Napiszcie koniecznie w komentarzu, jaki byście kolor zrobili tej BMW M3. Może ona tutaj po prostu tak kiepsko wygląda. Ej, nie no, ładnie tu już wygląda, patrz. Tu już wygląda spoko. Tu już wygląda raczej spoko. Kurde, tu jest takie dziwne światło w tej gierce, że ja naprawdę nie wiem w ogóle, o co chodzi. Jest tyle cienia, tyle jakichś dziwnych rzeczy, że ja nie wiem, ale mamy to, moi drodzy. BMW M3 zrobiona, fajnie, pięknie. Wyskoczymy sobie, zobaczymy, jak ona tutaj pociśnie. Mamy tutaj i6 3.0, no powiedzmy, że to jest właśnie ten silnik. I teraz tam w ogóle gościu jeździ tą żółtą BMW M5 E60. On tam ma 4.2 wsadzone pewnie, bo nie wierzę, że nie. Na milion procent.
Fajnie idzie, fajnie, fajnie idzie, no troszeczkę jest ciemna. Za ciemna nawet muszę wam powiedzieć, bo ta gierka jest taka ciemna, nie? Ale ładnie idzie, naprawdę bardzo ładnie idzie, moi drodzy, podjedziemy sobie może wiecie gdzie? To ma BMW M6? BMW M6 też jest. Czekaj, tu podjedziemy. Siema, ziom. Ile chcesz za to auto? 21 tysięcy, na pewno nie. Jedziemy. Ciemna zieleń, napisz koniecznie w komentarzu, czy ci taka ciemna zieleń podoba. Zgarniamy gościa. <laughs> Nie zgarnąłem typa. Nie zgarnąłem typa. Dobra, jedziemy teraz, moi drodzy, oczywiście na autostradę przetestować BMW M3. Ja w ogóle mam nadzieję, że za niedługo już tutaj powstanie ten Dyno Tune, że będziemy mogli sobie fajnie te autka tuningować, bo ja bym chciał strasznie polecieć moją Suprą te 300 na godzinę, bo BMW M3 raczej tego nie wyciągnie, Toyota Supra chyba też nie, ale bardzo bym chciał, żeby Audi RS4 pocisnęło właśnie 300 na godzinę, no te 200... O, czekaj, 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 czekaj. Te 200 na godzinę, 280 na godzinę powinno być spoko chyba. W ogóle pytajcie się mnie również, BMW M3 się zrespiło. W ogóle pytajcie się mnie kiedyś znowu. Junior! Kiedy My Summer Car? Nie wiem, stary, nie mam zielonego pojęcia, bo już tak długo nie gram w BMW M3 My Summer Car, że Ford Traffic się znowu zrespił. Patrz. Nie, nie wyrobię, nie wyrobię, nie wyrobię, dobra, wyrobię. Patrz, widzisz, on ma 5 biegów i on pociśnie 250 chyba. 6 biegów ma! 6 biegów ma, poleci tak samo jak Toyota Supra. 220. Nie poleciał tak jak Supra. Supra leciała 260. Na nu, na ambulans. Na nu, na na. Na nu, na na. Nissana jeszcze potrzebujemy. Nissan jest mega rzadki. Rzadko kiedy się zdobywa takiego Nissana. Nie chciałbym go za bardzo kupić, tylko chciałbym go zdobyć na wysypisku śmieci. Policja. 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 Jedziemy też od razu zobaczyć, czy będziemy mieli jakieś body kity do naszej Nie podoba mi się ten kolor. Kurde, no nie mogę, ty. Patrz, duś mnie. Duś, policja jedzie. Dobra, pojedziemy sobie tędy. Oni tutaj na szczęście nie zmieniają pasów. Więc możemy na spokojnie sobie środkiem polecieć niczym motocyklem. Motorkiem. Audi A5 się zrespiło! 1% szansy, ty! Audi A5 się zrespiło, patrz! Widziałeś? Bro, what? No Audi A5 się zrespiło! No co, no fajne, nie? My god! Fajny serwer się trafił, znowu fajne samochodziksy się ogarniają. Dobra, jedziemy. 219 poleci, więcej nie poleci, no tak. Tak też właśnie myślałem, że BMW M3 tyle może pocisnąć. <laughs> Czego nie mogłem tego kupić, jak tego nie było? Nie wiem, stary, ale ja normalnie będę robił Audi RS5 z Audi S... Halo, no co jest? Czemu tu? Co jest? Lexus się zrespił, Lexusa też musimy kupić, ale pomału musimy iść w lepszy garaż, wiecie? This game is so buggy, no ja <laughs> wiem właśnie, no.
No jest trochę zbugowana, no co zrobisz? No nic nie zrobisz. Kurde, tu jest tak ciemno, no czemu tu jest tak ciemno? To jest niemożliwe. Dobra, macie coś do BMW M3. Co jest? BMW M3. Dogo, Mazda, Skoda, Lexus, Volkswagen, Honda, Nissan, Toyota Supra, Opel Corsa, BMW M3 E92, to nie ta. BMW E5 E39, to też nie ta. Masakra, ej. M5 E39 też jest? M3 E92 to jest ta nowsza. No właśnie, to jest ta nowsza, ja mam tą starą, E6, E30, E36. M3 E36. Volkswagen Polo, no nie ma, nie, E60 jest. Lipa. No niestety nie ma, mamy nadzieję, moi drodzy, że twórca za niedługo doda tutaj jakieś fajne rzeczy i będzie spoko. Dobra, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek z Roblox Fix It Up podobał. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się na następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć! Yo!